pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Gdańsk, wolne miasto. Jest czwarta rano. Powietrze jest gęste i zimne. Nadmorska wilgoć osadza się na kamiennych fasadach Heveliusplatz. Wlewa się do płuc jak lodowata woda. Ulice są puste. Miasto śpi albo udaje, że śpi. W rzeczywistości wszyscy wiedzą, co nadchodzi. Napięcie, oczekiwanie, strach. Budynek Poczty Polskiej, Heveliusplatz jeden dwa, stoi cichy. Wygląda jak każdy urząd pocztowy. Ale nic w tym budynku nie sugeruje, że za czterdzieści pięć minut stanie się areną jednej z pierwszych zbrodni wojennych tej kampanii. To nie jest urząd. To twierdza. Arytmetyka. Ponad sto osiemdziesiąt funkcjonariuszy gdańskiej policji, Ordnungspolizei, formacji S S, Heimwehr Danzig, Wachsturmbahn Eimann oraz S A. Trzy wozy pancerne A D G Z, ciężkie ośmiokołowe Steyr. Dwa działa siedemdziesięciopięciomilimetrowe, jedna haubica sto pięć milimetrów, miotacze ognia. Przeciwko pięćdziesięciu siedmiu osobom w gmachu. Wniosek? To nie będzie walka. To będzie zajęcie. Operacja policyjna. Krótka, czysta, gotowa do nadania w kronice Ufa Tonwoche. Reichssender Danzig już dysponuje zespołem. Albert Forster, Gauleiter Gdańska, osobiście przybędzie oglądać symbol. Polska obecność zostanie zlikwidowana przed śniadaniem. S S Oberführer Johannes Schäfer, szef policji, studiuje mapę w swojej kwaterze. Jeden budynek, pięćdziesiąt siedem osób. Wywiad potwierdził, że mają broń, pistolety, może kilka karabinów, ale co to zmienia? To urzędnicy, listonosze i kasjerzy. Wystarczy pierwszy wystrzał i podniosą ręce. Polizei Obermeister Erich Görz opracował plan trzeciego lipca. Dwupunktowe natarcie. Atak frontalny dla rozproszenia, główne uderzenie przez wyłom w murze od strony sąsiedniego urzędu pracy. Dziesięć minut. Koniec. Dowództwo operacją w terenie objął pułkownik policji, Oberst der Polizei, Willi Betke. Schäfer patrzy na zegarek. Do godziny H pozostało dwadzieścia pięć minut. Czego nie wie Schäfer? W budynku poczty już od kwietnia toczy się zupełnie inna historia. Podporucznik Konrad Guderski, inżynier saper, przyjechał do Gdańska z jednym rozkazem: przygotować pocztę do obrony. Przez cztery miesiące dyskretnie, metodycznie przekształcał gmach urzędu w twierdzę. Krok pierwszy. Usunięcie drzew z przedpola. Oficjalny powód. Modernizacja placu.
Prawdziwy powód. Usunięcie osłony dla atakujących. Teraz z okien widać każdy metr Heveliusplatz. Czyste pole ostrzału. Krok drugi. Wzmocnienie wejścia. Stalowe wsporniki i dodatkowe rygle montowane nocami. Krok trzeci. Podział budynku na sektory ognia. Trzy karabiny maszynowe Browning W Z dwadzieścia osiem, przywożone skrycie w skrzyniach oznaczonych dokumenty. Browning numer jeden osłania front. Browning numer dwa wyłom. Browning numer trzy podwórze. Krok czwarty. Broń i amunicja na sześć godzin intensywnej walki. Sześć godzin. Tyle ma wystarczyć. Do czasu odsieczy. Krok piąty. Szkolenie. Dziesięciu rezerwistów z Gdyni i Bydgoszczy, oficjalnie nowi pracownicy, szkoliło resztę w piwnicy. Jak ładować R K M, jak rzucać granat, jak nie panikować. Teraz o czwartej dwadzieścia rano Guderski stoi przy oknie na piętrze. Obok niego Alfons Flisykowski, jego zastępca. Guderski wie, że Niemcy ich lekceważą. Wie też, że się mylą. Sześć godzin, mówi cicho do Flisykowskiego. Tyle musimy wytrzymać. Flisykowski kiwa głową. Wie, że to kłamstwo. Wie, że nie będzie odsieczy. Ale milczy. Ludzie muszą mieć nadzieję. W piwnicy, w ciemności, siedzi dziesięcioletnia Erwina Barzychowska, wychowanica dozorcy, zbyt młoda, żeby wyjść przed atakiem, zbyt przestraszona, żeby mówić. Nikt jeszcze nie wie, że za kilkanaście godzin umrze w płomieniach. Godzina czwarta zero zero. Na Heveliusplatz gasną światła. Niemcy odcinają prąd. Telefony milkną. Poczta jest odcięta. Godzina czwarta czterdzieści pięć. Równocześnie z pierwszym ostrzałem Westerplatte, jedenaście kilometrów stąd, rusza atak. Ciężkie silniki Diesla, A D G Z, Sudetenland skręca na plac. Jego ośmiokołowy napęd dudni na bruku. Masywny, powolny, niezniszczalny. Wieża obraca się powoli. Ciężki karabin maszynowy celuje w okna poczty. Za nim dwóch funkcjonariuszy S S Heimwehr. Mundury czarne, hełmy, spokojnie, bez pośpiechu. To nie jest atak, to jest rutyna. Pierwszy oddział, dwadzieścia osób, podchodzi do frontowych drzwi. Dowodzi S S Untersturmführer Alfred Heinrich. Daje znak, wyważają drzwi. Jeden cios, drugi, trzeci. Drzwi ustępują. Heinrich i jego ludzie wchodzą do sieni. I wtedy z góry, z korytarza, z okien parteru otwiera się ogień. Atak pierwszy, front. Karabin maszynowy Browning W Z F dwadzieścia osiem, Seria trzy sekundy. sześćset strzałów na minutę, ale strzelec strzela krótkimi seriami. Oszczędnie, precyzyjnie. Niemcy w sieni nie mają osłony. Padają. Heinrich ginie na miejscu. Dwóch innych zabitych, kilku rannych. Reszta cofa się na zewnątrz, wlecze rannych, krzyczy. Z okien parteru pistolety, pojedyncze strzały. Celowane. Funkcjonariusz, który próbuje pomóc rannemu, dostaje kulę w ramię. Z A D G Z Sudetenland. Odpowiedź. Ciężki karabin maszynowy na wieży, ostrzał okien. Szkło leci, tynk odpada. Ale Polacy są już poza linią ognia. Zmienili pozycję. Ich działania nie są improwizacją. Dowódca szturmu, ukryty za rogiem kamienicy, patrzy na zegarek. Godzina czwarta pięćdziesiąt. Minęło pięć minut. Plan zakładał dwie. Wniosek. Impas. Plan Gerca. Odparty. Z radiotelefonów A D G Z dochodzi komunikat. Zajmij tyły. Wysadź mur od Arbeitsamtu. Wejdź przez wyłom. Atak drugi. Wyłom. Godzina piąta zero zero. Saperzy od strony Krajowego Urzędu Pracy kładą ładunek przy murze. sześćdziesiąt kilogramów trotylu. Wystarczy, żeby zrobić wyłom na trzy metry szerokości. Odpałają. Wybuch rozdziera poranek. Mur pada. Gruz, pył, dym. Wyłom jest szeroki, czysty. Niemcy wchodzą. Ale Guderski to przewidział. Karabin maszynowy jest już ustawiony. Posterunek, drugi sektor. Strzelec czeka. Widzi wyłom, widzi sylwetki w dymie. Seria. Niemcy padają. Ranni, zabici. Reszta cofa się przez wyłom. Ktoś rzuca granat. Polski. Wynik. Drugie natarcie odparte. Straty niemieckie. Dowódca szturmu, teraz już wściekły, wyrywa radio z ręki operatora. Potrzebujemy wsparcia. Natychmiast. Pierwsza reakcja wroga. Eskalacja. S S Oberführer Johannes Schäfer w kwaterze dostaje telefoniczny meldunek. Opór, straty, szturm frontalny odparty. Wyłom nie dał rezultatu. Potrzebujemy artylerii. Schäfer patrzy na mapę. To jest absurdalne. pięćdziesiąt siedem osób, pistoletów i może kilka karabinów. Plan Gerca był precyzyjny. Dwupunktowe natarcie. dziesięć minut. Minęło dwadzieścia minut. Artyleria? Powtarza Schäfer. Przeciwko urzędowi pocztowemu? Tak jest, Herr Oberführer. Milczenie. Schäfer wie, co to oznacza. To nie będzie już czysta operacja. To będzie destrukcja. Kamery Ufatonwoche będą musiały kręcić gruz zamiast triumfu, ale nie może pozwolić, żeby pięćdziesięciu siedmiu urzędników upokarzało S S. Ściągnijcie działa siedemdziesięciopięciomilimetrowe.
A D G Z, Ostmark i kolejny wóz, pluton saperów. Jeśli to nie wystarczy, sprowadzimy haubicę. Odkłada słuchawkę. Patrzy na zegarek. Godzina piąta trzydzieści. To miało być skończone przed śniadaniem. Czego nie wie Szefer. W budynku poczty, w korytarzu na parterze Konrad Guderski rozdziela amunicję. Polacy odpierają próby wejścia. Trzecią, czwartą, piątą. Niemcy atakują teraz z dwóch stron, przez wyłom i od frontu. Ale ogień jest uporządkowany. Browning numer jeden osłania front. Browning numer dwa wyłom. Browning numer trzy podwórze i boczne podejścia. Każdy strzelec ma przydzieloną amunicję. Żadnej paniki, żadnego chaosu. To nie są urzędnicy, to są ludzie, którzy trenowali do tego cztery miesiące. Doktor Jan Michoń, P O dyrektora poczty, niesie wodę rannym. Trzech jest już rannych, jeden poważnie. Leży w piwnicy, bandażowany przez dozorcę. Około godziny dziesiątej. Przyjazd Gauleitera. Albert Forster, Gauleiter Wolnego Miasta Gdańsk, przyjeżdża w czarnym Mercedesie. Ma zobaczyć zwycięstwo. Ma zobaczyć symbol powrotu Gdańska do Rzeszy. Zamiast tego widzi upokorzenie. A D G Z Sudetenland stoi nieruchomo, z uszkodzonym kołem. Funkcjonariusze S S leżą za osłonami. Na bruku leżą zabici i ranni, niemieccy. Z okien poczty wciąż ogień. Arytmetyka. Jeden budynek versus trzy wozy pancerne A D G Z. Wynik: porażka sił policyjnych. Forster patrzy na Szefera. Nie mówi nic. Nie musi. Szefer wydaje rozkaz. Działa. Natychmiast. Eskalacja. Artyleria. Około godziny jedenastej docierają dwa działa siedemdziesięciopięciomilimetrowe. To nie jest broń do walki miejskiej. Jeden pocisk waży około sześciu kilogramów. Przeciwko urzędowi pocztowemu to czysta przesada. Ale Niemcy są już wściekli. Ustawiają działa. Celują w górne piętra. Ognia. Wystrzał. Odgłos jest ogłuszający. Pocisk uderza w ścianę trzeciego piętra. Eksplozja rozrywa mur. Cegły lecą w powietrze. Chmura pyłu zakrywa budynek. Drugi wystrzał. Trzeci, czwarty. Ściana się wali. Okna implodują. Sufit w sali obsługi się zapada. Gruz zasypuje korytarze. Polski posterunek R K M numer jeden zamilkł. Pochowany pod gruzem, ale z piwnic, z bocznych okien Polacy nadal strzelają. Spodziewali się kapitulacji. Napotkali uporządkowaną obronę.
Godzina jedenasta. Trzecie natarcie. A D G Z, Ostmark i kolejny wóz dojeżdżają. Teraz są trzy wozy pancerne. Osłaniają podejścia. Niemcy atakują ponownie, tym razem od trzech stron. Front, wyłom, podwórze. Browning numer dwa odpowiada serią. Niemcy cofają się. Granaty spadają z okien. Na wieżę jednego A D G Z spada granat. Eksplozja nie przebija pancerza, ale mechanizm obrotu wieży się zacina. Działa strzelają. Piąty raz, szósty, siódmy. Budynek poczty zaczyna się rozpadać. Ściany pękają. Trzecie piętro jest w gruzach, drugie piętro, sufit częściowo zawalony. Polacy przenoszą się niżej, do piwnic. Rannych jest już dziesięciu, dwóch zabitych. Guderski w piwnicy patrzy na swoich ludzi. Ich twarze są czarne od sadzy, są wyczerpani, ale nadal trzymają broń. Amunicji zostało na godzinę, może mniej. Kłamstwo o sześciu godzinach właśnie się kończy. Wniosek. Impas totalny. Broń konwencjonalna okazała się niewystarczająca. Godzina trzynasta. Niemcy podejmują decyzję. Szefer na miejscu patrzy na budynek. Ściany w gruzach. Dym. Pył. Artyleria zdemolowała górne piętra. Ale Polacy nadal utrzymują pozycję. To nie ma sensu. Pięćdziesięciu siedmiu urzędników. Bez wsparcia. Bez odsieczy. Bez szans. A nadal się bronią. Funkcjonariusz S S podchodzi. Herr Oberführer, mamy propozycję. Szefer patrzy na niego. Piwnice. Tam są. Nie możemy ich wystrzelać, ale możemy ich wypalić. Zbrodnia. Godzina piętnasta. Działa siedemdziesięciopięciomilimetrowe strzelają od czterech godzin. Impas trwa. Niemcy sprowadzają ostateczną broń. Haubice L F H osiemnaście sto pięć milimetrów. To broń do niszczenia fortyfikacji. Jeden pocisk waży piętnaście kilogramów. Równocześnie ogłaszają ultimatum. Dwie godziny na poddanie się do siedemnastej. Polacy odrzucają. Godzina siedemnasta. Ultimatum mija. Saperzy kończą podkładanie silnego ładunku wybuchowego. Część źródeł podaje masę sześćset kilogramów. Eksplozja rozrywa ścianę frontową, gruz zasypuje obrońców. Godzina osiemnasta. To wciąż za mało. Do akcji wchodzi motopompa straży pożarnej. Węże prowadzą do piwnicznych okien, przez wyłomy w murze. Pompują benzol, benzen, ciecz palną, gęstą, toksyczną. Setki litrów. Piwnice zaczynają się zalewać. Czarna, lepka ciecz wlewa się przez okna, zalewa korytarze, wypełnia kąty. Polacy w piwnicy widzą to, czują zapach, wiedzą, co to oznacza. Jest za późno. Miotacze ognia. Płomień uderza w opary benzolu. Następuje eksplozja.
Piwnice zamieniają się w pułapkę ogniową. W środku jest dziesięcioletnia Erwina Barzychowska. Obrońcy próbują uciekać na wyższe kondygnacje. Odcinają ich płonące schody. Powietrze znika. Zostaje tylko ogień i dym. Około godziny dziewiętnastej. Koniec. Józef Wąsik, naczelnik poczty, wybiega z płonącego budynku. Jego ubranie się tli. Skóra jest czarna. Niemiec z miotaczem ognia czeka. Strzela. Płomień trafia Wąsika w pierś. Zapala ubranie, skórę, włosy. Wąsik krzyczy, pada, płonie, Niemiec podchodzi, strzela z pistoletu dwa razy, cisza. W oknie trzeciego piętra pojawia się biała flaga. Ktoś improwizuje ją z białej koszuli. Macha nią. Niemcy widzą, czekają. Doktor Jan Michoń, pełniący obowiązki dyrektora, wychodzi pierwszy. Ręce podniesione. W jednej biała flaga. Kroczy powoli, ostrożnie. Pokazuje, że się poddaje. Niemieccy żołnierze patrzą. Jeden podnosi karabin. Seria. Michoń pada. Flaga upada na bruk. Krew rozlewa się po białym płótnie. Spodziewali się honorowej kapitulacji. Dostali egzekucję przy białej fladze. Pozostali obrońcy wychodzą z rękoma na głowie. Są poparzeni, ranni, wyczerpani. Niemcy wiążą ich ręce drutem. Ładują do ciężarówek. Sześciu obrońcom udaje się wykorzystać chaos i uciec z płonącego gmachu. Dwóch z nich, w tym Alfons Flisykowski, zostaje schwytanych drugiego września. Czterech, Andrzej Górski, Władysław Milewczyk, Franciszek Mielewczyk, Augustyn Młyński. Przetrwa wojnę w ukryciu. Pozostałych schwytanych, trzydziestu ośmiu, wywożą do aresztu na Wiktoria Szule. Konrada Guderskiego nikt nie widzi wychodzącego. Jego ciało znajdują później, w gruzach korytarza na pierwszym piętrze. Eksplozja w zamkniętej przestrzeni. Niektórzy mówią, że to był własny granat, żeby uniknąć niewoli. Nikt nie jest pewien. ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Grupa Eberhardt, Standgericht. Improwizowany sąd polowy. Dwudziestu ośmiu obrońców Poczty Polskiej stoi przed trybunałem. Są w kajdanach. Część z nich jest poparzona. Jeden ledwo stoi. Prokurator doktor Hans Werner Giesecke wstaje. Mówi spokojnie, bez emocji. Oskarżeni nie są żołnierzami, nie noszą mundurów Wojska Polskiego, nie są objęci konwencją genewską. To cywile z bronią, partyzanci, bandyci.
Przewodniczący sądu doktor Kurt Bode, wiceprezes Oberlandesgericht Danzig, kiwa głową. Nie ma dyskusji, nie ma obrony, nie ma świadków. Wyrok jest gotowy od początku. Śmierć przez rozstrzelanie. Dwudziestu ośmiu wyroków. Jeden za drugim. Każdy identyczny. trzydziestego września. Drugi proces. Dziesięciu rekonwalescentów. Ci, którzy przeżyli poparzenia. Sześciu już zmarło w szpitalu Gestapo. Ci, którzy pozostali, są ledwo przytomni. Śmierć przez rozstrzelanie. Dziesięć wyroków. piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wieczór. Zaspa. Poligon strzelniczy policji. Trzydziestu ośmiu obrońców Poczty Polskiej stoi za kulochwytem. Związani. Bez opasek na oczach. Patrzą prosto. Niemieccy żołnierze ustawiają karabiny. Rozkaz. Salwa. Trzydzieści osiem ciał pada na ziemię. Zakopują je w nocy. Bez ceremonii. Bez świadków. Bez krzyży. Miejsce jest tajne. Zostanie odkryte dopiero dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Przypadkiem. Robotnicy kopią fundament. Trafiają na szczątki. Mogiła wspólna. trzydzieści osiem szkieletów. Wynik. Sześciu zabitych w walce. Dwóch zamordowanych przy kapitulacji. Sześciu zmarło z ran i poparzeń w szpitalu Gestapo. Trzydziestu ośmiu rozstrzelanych. Sześciu uciekło. Dwóch schwytano później. Czterech przetrwało wojnę. Jedna dziesięcioletnia dziewczynka, Erwina Barzychowska, ciężko poparzona, zmarła dwudziestego października. Nikt nie wie, czy ktokolwiek za to odpowiedział. Straty niemieckie, między ośmiu a dziesięciu zabitych, ponad dwudziestu rannych. Arytmetyka końcowa, ponad sto osiemdziesiąt funkcjonariuszy, trzy wozy pancerne A D G Z, działa siedemdziesięciopięciomilimetrowe, haubica sto pięciomilimetrowa, miotacze ognia i motopompa potrzebowały czternaście godzin, żeby zająć jeden budynek przeciwko pięćdziesięciu siedmiu osobom. To nie była łatwa operacja. To była porażka taktyczna zamieniona w zbrodnię wojenną. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Lübeck, Niemcy. Landgericht. Po serii postępowań sąd prawomocnie unieważnia wyroki z ósmego września i trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Podstawa prawna Kriegssonderstrafrechtsverordnung weszła w życie w Gdańsku dopiero szesnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, siedemdziesiąt dziewięć dni po egzekucji. Wyroki były nielegalne od początku. Kwalifikacja Justizmord. Zbrodnia sądowa. Doktor Kurt Bode nigdy nie został ukarany. Kontynuował karierę prawniczą w Republice Federalnej Niemiec. Awansował. Zmarł w spokoju. Doktor Hans Werner Giesecke nigdy nie został ukarany. Zmarł w spokoju. Wniosek. Niemcy założyli, że pięćdziesięciu siedmiu urzędników się podda po pierwszych strzałach. Dostali czternaście godzin walki, straty, upokorzenie i konieczność użycia środków zapalających w sposób stanowiący zbrodnię wojenną. Polscy obrońcy założyli, że będą bronić się sześć godzin do czasu odsieczy. Nie było odsieczy. Bronili się do końca, do śmierci. Dla Niemców Poczta Polska miała być pierwszym symbolem powrotu Gdańska do Rzeszy. Stała się pierwszą zbrodnią wojenną kampanii wrześniowej. Dla Polaków poczta miała być punktem oporu. Stała się mitem. Dzisiaj na Heveliusplatz znajduje się Muzeum Poczty Polskiej. Plac nosi nazwę Plac Obrońców Poczty Polskiej. Co roku pierwszego września odbywa się ceremonia. Kwiaty, wieńce, minuta ciszy. Wewnątrz muzeum na ścianie wisi tablica z nazwiskami. trzydzieści osiem nazwisk. Michoń, Guderski, Wąsik, Flisykowski. Wszyscy. I jedno nazwisko dodatkowe. Małe, dyskretne. Na dole tablicy Erwina Barzychowska, dziesięć lat. To nie była walka żołnierzy. To była walka urzędników, listonoszy, kasjerów, dozorców i dzieci. Przeciwko haubicy sto pięciomilimetrowej. To nie było bohaterstwo. To była beznadziejna obrona. I właśnie dlatego jest zapamiętana.